Siema, z tej strony SrowKrus. Dzisiaj sobie robimy kolejne tuningi aut, robimy sobie w sensie wyglądowe zmiany. Yy, mam bardzo dużo aut, począwszy od ku- a, jakichś gość auta, które ku- a, jest początkowe i wyjebałem przez przypadek na to pieniądze, aż po karetki. Jakieś kur... a auta, które ku- chujowo wyglądają, ale mogą być. I auta, które kurwa dalej nie mają celu. Po auta, które kurwa nie mają sensownego wyglądu i będzie trzeba bardzo to zmienić. I będziemy na odcinkach, będą odcinki, jak modelujemy każde auto. Tutaj też i auta bez w ogóle wyglądu, albo jakieś kurwa gówno, które się zrobi na szybko. Ale dobra, dzisiejszy odcinek polega na tym, że mamy tą panienkę i musimy, w sensie ona będzie też robiona, ale chujowo mi wyszło, wychodzą czasem te wyglądy. Więc na razie zabieramy się za auta jak na przykład te, yy, czekajcie. Gdzie to auto jest? Auta, które teraz w tym momencie są niezrobione. To auto już jest skończone totalnie, więc to ono już zostanie. Ale na przykład to auto, no. Musimy zrobić z niej takie bardzo fajne auto. I, i mam już mniej więcej plan, jak mam to zrobić. Dziwnie by wyglądało, takie, takie dziwne. Tutaj też takie mi się mało. O, coś takiego. I teraz pytanie, czy mi będzie łapało cokolwiek. No takie właśnie wyblakłe. W chuj to rzeczy są. Więc musimy sobie odpuścić na mniejszy połysk. Nie wiem jeszcze jaki bardzo kolor dobrać do tego. No śmiesznie wygląda. Bardzo taki, taki o, kolor. I teraz patrzę. I dalej są wyblakłe kolory. Ja nie wiem, jak ludzie potrafią zrobić takie w sensie auto, gdzie się mocność... Czekaj, a naklejka chociaż będzie się... Chuj, nawet naklejek nie widać.
Dobra. O kurwa, ale wygląda. Już tu mi się podoba. Tylko mi się nie podoba jedna rzecz. Że to auto jest takie teraz małe do ogarnięcia. O, coś takiego, o. Ale kurwa, dalej nie widać. Niestety to jest problem. Ale tu jakby było to, to już lepiej by to trochę wyglądało. O! Dobra, teraz już lepiej to trochę wygląda, co nie? I będziecie mi pisali, co do danego auta dodać, albo jakie kupić, co narysować na nich, jakby miało się prezentować. No i teraz to bardzo auto nie jest przy takie teraz bardzo do rysowania, bo ono bardziej takie pod połyskiem leci. Ale chyba wiem, yy, zrobię takie bardziej, o, karbon jakby w nim. Spróbujemy zrobić. Bynajmniej. Pokopiujemy sobie sporo. Czekajcie, o tak jakoś. Czekajcie, o. Żeby był karbonik zrobiony. W sensie, nie wiem, czy ja to dobrze bardzo robię, ale chyba powinno to zadziałać. Tylko jeszcze pod to chyba czarny dać. No i tak pomału. Ty, w całe auto w tym tak zrobić, to by się dobrze, kurwa, reprezentowało. Dobra, jest dobrze, tylko czekajcie, do tamtych ostatnich trzeba będzie.
Dobra, jak ja to zrobię, to kontynuujemy, więc no, to zaraz wracam. Po dziesięciu minutach pierdolenia się z tymi yy, gównami mogę powiedzieć wam, że oto na tą chwilę to tak to wygląda. I według mnie zajebiście się to prezentuje. Patrzcie ile <laughs> kurwa, czterdzieści kurwa, czterdzieści pięć idealnie na jedną kurwa maskę. To sobie wyobraźcie, jakbyście kurwa chcieli całe auto w tym wyjebać. Dobra, to teraz coś trzeba innego dodać kurwa również. O, o. I teraz jakoś tak ciągniemy. O, o. To takie kurwa jakby, nie wiem, kod kreskowy powstał. Dobra, teraz kolejną rzeczą, którą sobie zrobimy, to będą jasne boki. E, żeby nie było nudne boczki, to będziemy musieli użyć takich rzeczy, żeby były symetryczne i po lewo, i po prawo. No na przykład zróbmy sobie coś takiego jak yy, taka... Nie, o to odpada jednak. O coś takiego, yy, tylko innego jasnego koloru, żeby było, że na przykład jakiś, jakiś tu zielony bardziej się pojawia na dole, o. A po prostu zrobić taką czarne przyciemnienie. I mi się wydaje, że to będzie chyba lepsze, nie wiem. Czekajcie, albo może popatrzymy sobie w tych takich początkowych. I tutaj sobie, czekajcie, zrobimy coś takiego. O! O coś takiego? O! Coś takiego to będzie z takimi jakby przejściami. Nie, to odpada jednak. I teraz zrobimy sobie na przykład takiego kuźwa, nie wiem, trójkąta pierdolniemy. Bo tu trzeba wszystko ładnie korzystać ze wszystkiego. Albo coś takiego, o. I to już trochę lepiej by wyglądało.
Czekajcie, popatrzę sobie, jak to mniej więcej. Taki teraz trochę mniejszy, żeby to tak się stopniowo zmniejszało. I to według mnie powinno wyglądać spoksik. O. I mamy jakby tutaj tak. Teraz czekajcie. Uwolnimy sobie teraz to. I teraz jakby tak trochę przeszło w czarny. Albo nie, jakiś taki trochę taki podobno zielony kolor. O. I to by tak wyglądał ten bok. Tylko że jeszcze musimy sobie zrobić coś o w tym miejscu, boczek o ten. Więc dajcie mi chwilę, ja to zrobię po jednej i po drugiej stronie, więc poczekaj ta chwilę, zaraz będzie dalej. Dobra, na tą chwilę mniej więcej to się tak prezentuje. Dobra, i jeszcze teraz sobie musimy zrobić tak, żeby były czarne te, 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 żeby nam nie były metaliczne, tylko plastikowe. No, po prostu w to miejsce palnąć. Takiego. O tak, żeby nie było bardziej widoczne o to. O, i zajebiście to wygląda. Tylko jeszcze o tu. O i tutaj też. No i żeby nie było też i tu nudno, to możemy zrobić sobie taką... O. I teraz, tu jeszcze są przecież te. Yy, tutaj na przykład coś musimy pierdolnąć, żeby było ładnie.
Nie wiem, kurwa, takiego, co byłoby bardzo symetryczne. I to po jednej i po drugiej stronie. Nie wiem, to może i nie. Ale nie wiem, co wy na przykład do takiego węża? Coś jest smoka bardziej. Nie, mam pomysł. Mam dobry pomysł. Po to mamy takie na przykład, o jak na przykład, czekajcie, yy, o to, znaczy to. I walnąć to tak pod kątem. Jakiś na przykład trochę taki podobny kolor. Ach chuj, na przykład biały. Nie pasuje, tu bardziej taki fiolecik. Po prostu, żeby po prostu nie było tam biednie. Co jeszcze możemy dodać tutaj? O! Tutaj mamy taką pustą lukę. No to pierdolniemy na przykład coś takiego jak... Yy, czekajcie, dajcie mi chwilę. Albo i to, na przykład walniemy sobie w, w tym miejscu. O! Tylko chyba widzę brak karbonu. I dobrze mi się wydaje. O! To byłoby by coś takiego mniej więcej. O! I dobrze jest. O! Właśnie zastanawiam się, czemu tutaj tego nie było. Mi się wydawało, że wszystkie z tych rzeczy było użyte. No i tu jest taka mała dziura i trzeba ją ładnie.
Co do milimetra nie będą się one pokrywały. Nie no, jest gicior. Widać, że jakby coś tam było. Nie jest takie jakby takie puściutkie, jak te boki. Dobra, jest coraz lepiej. Po prostu trzeba ładnie tak zrobić, żeby to wszystko się pokrywało. O! No i elegancko. Jeszcze tylko po tej stronie na przykład o to zmniejszymy. Dobra. No i tu mnie jeszcze denerwuje o ten brak. Dobra, tutaj tak mniej więcej będzie. A tu postaram się walnąć takiego... Nie, to nie będzie pasować. O! Tu by się to fajnie by mogło skomponować. Tylko takie epicentrum świe... Takie epicentrum, o. O. No i co jeszcze możemy walnąć? No na przykład, nie wiem, taką... E, nie. Tego nie walniemy. O. Coś, co ja mniej więcej szukałem. Na przykład dawajcie mi coś. Tylko trochę to kurwa za wielkie. Że długie to ma być, ale nie aż takie kurwa wysokie. Bo miałem to plan tutaj tak dać.
O, tutaj takie jakby rozjaśnienie miałoby być. Jakby to auto dostało takiego... Mam pomysł, o. No właśnie, coś takiego jakby miało dostać. Miało jakiś plan latania. O. I tak się prezentuje na tą chwilę to auteńko. Teraz jeszcze musimy zrobić jeszcze kilka tutaj modyfikacji, jak to. Nie ma co tu bardzo przesadzać. Dobra. O, coś takiego. Travel to wysokość. Ale siadło na koła. Done. Dobra, coś takiego. Yy, dobra, coś tu mi się pojawiło. Co to jest? O czym oni, co to, o czym oni kurwa co tu mówią? Nie, bo mi się tu w sensie zaznacza. Chuj wie, jebać ich. I na przykład start, wywalniemy sobie singla, no to na przykład teraz tak. Dobra, ta mapa. Auto tak się prezentuje. No, według mnie ładnie się prezentuje. Takie widać, że zielony, fioletowy, coś takiego. No mniej więcej na tym stylu. A teraz sobie jeszcze zobaczymy, jak wali marchewę, o ile wali. A, za mała moc na tej B M C.
Dobra, jak wam się podoba, to napiszcie, czy jeszcze coś do niej dodać lub zmienić i jeszcze weźcie mi powiedzcie, na czym polega na przykład. Czekajcie, bo mi się wyświetliło, że tą B M kę można dać w sensie do tego sklepiku, ale mi się nie chce. Bo niby tak zrobiłem ją, że ją można wstawić już do sklepu. Może tą tak zrobiona jest? Chyba musi być sporo rzeczy użytych, żeby ona była ten. Popatrzcie, inne już auta mi się a nie wyświetlają, że można je dać do sklepu. Weźcie mi powiedzcie, na czym właśnie to polega, czemu też tak działa. Dziwnie, no bo patrzcie, mam tyle aut i tylko w sumie tą B M kę mogę dać na przykład, nie wiem, za tysiąc yy, fiut, no i kurwa mogę ten. What? Dlaczego? X D. To, że w sensie to jest taka B M K, no ładna. Według mnie i może z dużej ilości może tej yy, ozdób? Nie wiem. Czekajcie. Weźmy sobie na przykład o tego smarka. Albo gra ocenia, jak jest mniej więcej zrobione. I zróbmy sobie, że walniemy o to z tysiąc razy. Nie wiem, do stówy, albo ponad. Dobra, i czy ona jej się pojawia? Nie pojawia się. Dobra, osiem milionów. Dobra, chuj. Przeżyjemy. Więc finalnie B M, B M-eczka wygląda o w ten sposób. Więc ocencie od jeden do dziesięciu, ile byście za nią dali. Więc